Przystępujemy do rozpatrzenia 21 punktu porządku dziennego: Sprawozdanie Komisji Nadzwyczajnej o poselskim projekcie ustawy o zasadach ustalania kolejności obsadzania mandatów posłów do Parlamentu Europejskiego wybieranych w Rzeczypospolitej Polskiej na kadencję 2019-2024 (druki nr 3272 i 3292). Bardzo proszę pana posła Ryszarda Bartosika o przedstawienie sprawozdania komisji.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo! W imieniu Komisji do Spraw Rozpatrzenia Projektów Ustaw z zakresu prawa wyborczego mam zaszczyt przedstawić projekt ustawy o zasadach ustalania kolejności obsadzania mandatów posłów do Parlamentu Europejskiego wybieranych w Rzeczypospolitej Polskiej na kadencję 2019-2024. Wysoka Izbo, zgodnie z decyzją Rady Europejskiej Polska w skład Parlamentu Europejskiego w Rzeczypospolitej Polskiej w skład Parlamentu Europejskiego w Rzeczypospolitej Polskiej zostanie wybranych 52 posłów. W przypadku jednak, gdyby Zjednoczone Królestwo nadal pozostało w Unii Europejskiej, liczba tych posłów będzie wynosiła 51. W związku z tym istnieje potrzeba zabezpieczenia się na wypadek takiej sytuacji i w imieniu komisji proszę Wysoki Sejm o uchwalenie przedmiotowej ustawy. Komisja podczas swoich obrad projekt przyjęła, uzupełniając go poprzez poprawkę o jeden artykuł 5a. W związku z tym proszę Wysoką Izbę o przyjęcie przedmiotowego projektu ustawy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie pośle. Sejm ustalił, że w dyskusji nad tym punktem porządku dziennego wysłucha 5-minutowych oświadczeń w imieniu klubów i kół. Jako pierwsza głos zabierze pani poseł Lidia Burzyńska, Prawo i Sprawiedliwość.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo! W imieniu Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość przedstawiam stanowisko w sprawie poselskiego projektu ustawy o zasadach ustalenia kolejności obsadzania mandatów posłów do Parlamentu Europejskiego wybieranych w Rzeczypospolitej Polskiej na kadencję 2019-2024, druk sejmowy nr 3272. Projekt zakłada uchwalenie ustawy o zasadach ustalenia kolejności obsadzania mandatów posłów do Parlamentu Europejskiego Zgodnie z artykułem 3 decyzji Rady Europejskiej z dnia 28 czerwca 2018 roku ustanawiającej skład Parlamentu Europejskiego w Rzeczypospolitej Polskiej zostanie wybranych 52 posłów do Parlamentu Europejskiego. Jednak w przypadku gdyby Zjednoczone Królestwo nadal było państwem członkowskim Unii na początku kadencji parlamentarnej 2019-2024 liczba obejmująca swoje funkcje posłów do Parlamentu Europejskiego wybranych w Rzeczypospolitej Polskiej będzie wynosiła 51. Przepisy ustawy z dnia 5 stycznia 2011 roku Kodeks wyborczy nie dają podstaw do ustalenia i wskazania, który z 52 wybranych w Rzeczpospolitej posłów do Parlamentu Europejskiego miałby w takiej sytuacji nie objąć mandatu na początku kadencji. To spowodowałoby uniemożliwienie objęcia mandatów przez wszystkich wybranych posłów, zatem konieczne jest uregulowanie tej kwestii w drodze ustawowej. Poselski projekt ustawy o zasadach ustalenia kolejności obsadzania mandatów posłów do Parlamentu Europejskiego wybieranych w Rzeczypospolitej Polskiej na kadencję 2019-2024 wprowadza stosowne rozwiązania w tej kwestii. W myśl proponowanego rozwiązania, to jest korzystając z analogii do artykułu 386 paragrafu 6 Kodeksu wyborczego, określającego sposób obsadzania wakującego mandatu w przypadku, gdy nie może go objąć żaden z kandydatów z tej samej listy, w takiej sytuacji mandat obejmuje kandydat z innej listy kandydatów tego samego komitetu wyborczego, który w wyborach otrzymał największą liczbę głosów, o ile nie uzyskał mandatu. Przepisem tym ustawodawca ustanowił swego rodzaju kolejność obejmowania mandatów przez kandydatów niezależną od tego, z której listy okręgowej kandydowali i niezależną od metody podziału mandatów przypadających danemu komitetowi pomiędzy jego okręgowe listy. Tak więc w tym przypadku Państwowa Komisja Wyborcza ustali, który spośród posłów do Parlamentu Europejskiego wybranych w wyborach nie obejmie mandatu na początku kadencji i ogłosi tę informację w Dzienniku Ustaw. Projekt określa tryb, w jakim mają nastąpić te działania. Projekt wywołuje pozytywne skutki społeczne i prawne, nie pociąga za sobą obciążenia budżetu państwa lub budżetów jednostek samorządu terytorialnego, nie jest objęty prawem Unii Europejskiej. Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Klub Prawo i Sprawiedliwości poprze ten projekt ustawy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pani poseł. Bardzo proszę, pan poseł Tomasz Szymański, Platforma Obywatelska - Koalicja Obywatelska.
Dziękuję bardzo, pani marszałek. Wysoka Izbo. W sposób wyczerpujący poseł sprawozdawca komisji, pani poseł przedstawiła nam założenia przedmiotowego projektu ustawy, który tak naprawdę nie powinien budzić żadnych wątpliwości, ponieważ w interesie Rzeczypospolitej Polskiej jest to, ażebyśmy przejęli jeden, ewentualnie przejęli jeden z 73 mandatów, które do tej pory należą do europarlamentarzystów Wielkiej Brytanii w momencie, gdyby się taka rzecz stała, że Zjednoczone Królestwo opuszcza Unię Europejską. Na całe szczęście 13 lutego Państwowa Komisja Wyborcza poinformowała rząd, złożyła postulat dotyczący właśnie sytuacji tak zwanego 52 mandatu i konieczności jakby zagwarantowania czy też ogarnięcia przepisami prawnymi właśnie tego kolejnego mandatu na rzecz naszego państwa. I tutaj, szanowni państwo, pojawia się problem. Ja wiem, że być może wynika to z czasu, który państwo mieliście, zwracam się do posłów wnioskodawców, żeby przygotować ten projekt ustawy, ale dzisiaj na komisji padły pewne wątpliwości dotyczące właśnie zapisów, jakby czy ten projekt jest komplementarny, czy jakby będzie rekompensował te wszystkie założenia pod kątem prawnym, żeby państwo polskie czuło się dostatecznie jakby objęte przepisami w tym zakresie. I tutaj Biuro Legislacyjne Sejmu również przyszło nam z pomocą, pokazując pewien problem dotyczący tej ustawy, a mianowicie przy założeniu, że osoba będąca tym 52. posłem do Parlamentu Europejskiego zostanie wybrana, ale nie obejmuje mandatu. I podstawowe pytanie jest takie, jaki jest jej status? Kimże właściwie jest? W kontekście właśnie statusu tej osoby pozostaje pytanie o niepołączalności mandatu posła do Parlamentu Europejskiego z zajmowaniem określonych stanowisk, czy też pełnieniem określonych funkcji, które wynikają z przepisów prawa europejskiego, ale też ustawodawstwa polskiego, chociażby z kodeksu wyborczego, gdzie te pewne ograniczenia wynikają z artykułu 334. I mamy taką sytuację, że właśnie Biuro Legislacyjne Sejmu również jakby zastanawiało się, czy aby czasami nie wystąpić do Biura Analiz Sejmowych z pytaniem, czy nie byłoby możliwe dopuszczalne wyłączenie zasady niepołączalności wobec tego 52 posła. Na nasze pytania, jak pani przewodnicząca pamięta, nikt nie chciał jakby przejąć się dyspozycji przygotowania poprawki właśnie regulującej kwestię statusu 52 posła, ani Państwowa Komisja Wyborcza, ani Biuro Legislacyjne Sejmu, ani państwo jako wnioskodawcy. Dlatego też uważamy, że właśnie naszym zdaniem, ale państwa również, jest ten problem, który będzie czy państwa, czy nas dotyczył jako Koalicji Europejskiej, ponieważ nie wiemy, albo państwa, tak, kogo będzie ten problem dotyczył, ale naprawdę w interesie nas wszystkich jest opracowanie takich zasad, żebyśmy wiedzieli, czy ta 52. osoba, jak obejmie mandat, to będzie mogła łączyć te funkcje, czy też piastować stanowiska, określone stanowiska, czy też nie. Dlatego, szanowni państwo, nie rozwiążamy chyba podczas drugiego czytania tego problemu, dlatego my też jako Koalicja Obywatelska wstrzymamy się na tym etapie od poparcia tej ustawy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Bardzo proszę, pan poseł Tomasz Jaskóła, Kukiz’15.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Mam zaszczyt w imieniu klubu Kukiz’15 przedstawić stanowisko do druku 3272, czyli do druku dotyczącego ustawy o zmianie ustalenia kolejności obsadzania mandatów posłów do Parlamentu Europejskiego wybieranego na kadencję 19-24. I oczywiście nie będę powtarzał za moimi przedmówcami, ponieważ my się zgadzamy co do tego, co do treści, że trzeba było zrobić tą ustawę. Szkoda, że trochę tak późno, ponieważ wprawdzie no, gmatwa się sytuacja w Wielkiej Brytanii oczywiście od niespełna 5-6 miesięcy, ale tak na dobrą sprawę od roku wiedzieliśmy, że Wielka Brytania, jeśli ma wyjść, to ma wyjść przede wszystkim przed upływem kadencji starego Parlamentu Europejskiego, w związku z tym teraz. No ale dobrze, że to robimy. Ja mam pytanie, czy my, oczywiście dobrze, że to robimy, ale pytanie, czy to jest zgodne w konsekwencji z kodeksem wyborczym, a przede wszystkim konstytucją, czy w przypadku zapisu, że nie zmienia się ordynacji wyborczej, no bo w konsekwencji sposób wyboru tutaj jednego z tych członków jest w jakiś sposób zmianą, bo my nie wiemy, kiedy ta osoba obejmie mandat. Status 52 naszego potencjalnego reprezentanta Rzeczpospolitej w Parlamencie Europejskim jest bardzo ciekawy, no bo my w zasadzie nie wiemy, kiedy Wielka Brytania czy Zjednoczone Królestwo Irlandii Północnej, Wielkiej Brytanii i Irlandii Północnej wyjdzie z Unii Europejskiej. W związku z tym ten statut dla nas, status 52 członka parlamentu ze strony Polski jest niezwykle ciekawy. Tu mój przedmówca mówił o zasadzie niepołączalności, czyli automatycznego wygaszania potencjalnie osoby, która mandatu, osoby, która dotychczas sprawuje jakiś mandat, prawda? To rodzi pewne komplikacje, no ale w konsekwencji nie mamy innego wyjścia. Ciekawostką tutaj jest no, kwestia BAS-u, bo on nam nie podpowiedział, troszkę za mało czasu mamy na to i Biuro Legislacyjne podpowiadało, że BAS przydałby się w opinii, bo to jednak jest zespół doradców i fachowców, którzy wydaliby nam opinię prawną tutaj bez wątpienia i zbadaliby nadzwyczaj skomplikowaną strukturę związaną z materią prawną. No niestety tego nie mamy.
W związku z tym, szanowni państwo, oczywiście ruch Kukiz'15, żeby nie utrudniać potencjalnie działania Polski w Parlamencie Europejskim, do którego mamy nadzieję mieć dużo przedstawicieli, dlatego że jesteśmy zwolennikami Europy ojczyzn i należy tam wchodzić po to, żeby utrzymać tą Europę ojczyzn. Oczywiście ruch Kukiz postuluje procedowanie nad tym drukiem, no i przygotowanie Polski do tego działania. Natomiast ostatnie wieści brzmią, że w Westminsterze, w parlamencie przegrała opcja ponownego referendum na temat wyjścia Zjednoczonego Królestwa z Unii Europejskiej, bo tam jak referendum jest, szanowni państwo, to szanuje się wolę obywatela, a u nas nie. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Piotr Zgorzelski, Polskie Stronnictwo Ludowe, dał swoje oświadczenie na piśmie. Pan poseł Mirosław Pampuch, bardzo proszę, klub Nowoczesna.
Dziękuję. Pani Marszałek, Wysoka Izbo, a tak jak już tutaj przedmówcy stwierdzili, myślę, że w polskim Sejmie nie ma siły politycznej, która nie podzielałaby tutaj stanowiska, że tego typu regulacja jest potrzebna, właściwa. Także szczegółowo nie będę omawiał przedłożenia tutaj poselskiego, które procedujemy. Natomiast kwestia związana z tym 52. mandatem, bo ta osoba, która ewentualnie objęła ten 52. mandat, ona zostanie wybrana. W związku z wyborem ona niestety utraci te funkcje, które nie można łączyć z wyborem, ale również nie będzie mogła pełnić funkcji publicznej, a więc będzie w bardzo nieciekawej sytuacji, bo jeżeli nie obejmie mandatu europosła, to na skutek wyborów już utraci dotychczasowe mandaty i nie będziemy mogli przywrócić określonego statusu, która zajmowała w związku z wyborem. Także to jest bardzo <clears throat> skomplikowane i bardzo krzywdzące dla tej osoby ewentualnie, która zostanie wybrana, a nie obejmie mandatu. Miejmy tylko nadzieję, że Parlament Wielkiej Brytanii i Brytyjczycy jednak postanowią wyjść z Unii Europejskiej. To mówię, ta nadzieja dla tej osoby, która obejmie 52. mandat, bo jeżeli nie, no to rzeczywiście tutaj będą szeroko rozumiane perturbacje dla tej osoby i niestety, ale uważam, że tego typu okoliczności winno się przewidzieć w naszej ustawie i powinno się je uwzględnić również w przedłożeniu.
Państwo przedkładacie tę ustawę bardzo późno. Tutaj kolega z Kukiz 15 wspominał, czy jest to zgodne z konstytucją. Oczywiście nie jest zgodne z konstytucją, bo to jest zmiana istotna. Natomiast faktem jest również to, że zostaliśmy postawieni tutaj w sytuacji pewnej przymusowej. Ta sytuacja przymusowa jak gdyby tłumaczy konieczność rozpatrywania tej ustawy. Natomiast czy to się stanie uchwalenie na tym posiedzeniu Sejmu, czy na kolejnym, myślę, że nie byłoby to tak wielką już stratą. Natomiast uważam, że powinno posłowie wnioskodawcy pochylić się nad tym, o czym mówimy, i uwzględnić okres przejściowy, czyli status osoby, która została wybrana do parlamentu, a jeszcze nie objęła mandatu. To jest niestety, to jest niezbędne, żebyśmy mówili o poprawnej legislacji w tej sprawie. Dziękuję bardzo.
Ponieważ nikt nie zgłosił się do zadania pytania, zamykam dyskusję. Do trzeciego czytania projektu ustawy przystąpimy w bloku głosowań. Przystępujemy.